Hotel Arber Wellness. Ładny, trzygwiazdkowy hotel Arber Wellness leży poza Lohberg, około siedmiuset metrów od centrum. Do terenu narciarskiego Großer Arber jest około siedmiu kilometrów. Autobus dla narciarzy zatrzymuje się w odległości około dziesięciu minut marszu od obiektu. Rodzinnie prowadzony hotel składa się z dwóch budynków i kusi przystępną ceną. Wyżywienie H B plus obejmuje bufet śniadaniowy, podwieczorek z kawą, herbatą, kakao i ciastem oraz czterodaniową kolacją do wyboru. W ofercie jest również bufet sałatkowy i danie wegetariańskie. Dla urozmaicenia raz w tygodniu serwowane jest francuskie lub bawarskie śniadanie, a w porze kolacji bufet włoski lub wieczór smakołyków. Przytulne pokoje są wyposażone w prysznic, W C, telewizję, telefon, radio i w większości w balkon. Obszerne pomieszczenia w strefie wellness współgrają z bogatym wyposażeniem. W budynku głównym znajdują się trzy bezpłatne sauny. Dla fanów tego rodzaju wellness urozmaiceniem będzie sauna fińska, sauna z sianem oraz drewniana sauna na zewnątrz kompleksu. Za dodatkową opłatą można skorzystać z solarium i masaży. Perfekcyjnym dopełnieniem oferty jest kryty basen i pokój wypoczynkowy.